Witam kochani, witam, pozdrawiam w imieniu Jezusa Chrystusa. Kochani, <clears throat> komentarze powinny chyba oburzać mnie, ale oczywiście nic mnie nie oburza. Komentarze niektórych Polaków po meczu Polska-Albania i po skandalicznym zachowaniu kibiców albańskich. Kochani, <clears throat> większość kibiców polskich wciąż twierdzi, że wyznaje Jezusa Chrystusa jako swojego Zbawiciela, jako swojego Boga, ale jako Zbawiciela. Kochani, ale czy On zbawił was? Czy On jest waszym Zbawicielem, jeśli wciąż zachowujemy się tak jak wróg? Zastanówcie się. No, w takim razie nie jesteście zbawieni. Nie przyszliście do Niego. Jeśli ja czytam komentarz, BÓG wybacza, ale polscy kibice nie wybaczają, a Jezus tutaj przyszedł po to, żeby uformować swój, czyli Jego charakter, Jego ducha w nas. I my się jeszcze powołujemy na Boga, pisząc, BÓG wybacza, ale polscy kibice nie wybaczają. <clears throat> Zastanówcie się, komu my służymy. Co jest dla nas ważniejsze? Czy ten, który zrezygnował? Jeszcze raz to powtórzę, ponieważ bardzo możliwe, że ten filmik będzie oglądało i nie będą oglądali tylko moi słuchacze, moi stali słuchacze, ale przez tytuł, jaki tam będzie, poprzez tytuł ten film dotrze w ręce, w oczy i w uszy wielu innych ludzi. Ale ja bym chciał, żeby ten film dotarł do waszych serc, ludzie. <clears throat> Ponieważ to nie jest sztuką zawiesić sobie złoty krzyż wysadzany diamentami na szyi, ponieważ za ten krzyż wtedy ciebie tylko szatan będzie prowadził. Ty masz ten krzyż mieć w sercu, ty masz sobie zdać sprawę, bracie, siostry, ty masz sobie zdać sprawę z tego, co Syn Boga zrobił. Syn Boga zrezygnował ze swojego ciała, tak jak ja nie wiem, jakie to ciało było, my nie wiemy. Ale to było ciało boskie, jakiegoś rodzaju ciało boskie. I on z niego zrezygnował, przyjął ciało ludzkie i on, biorąc to na siebie, stając się człowiekiem, on wiedział, że już on ponownie nie wróci do tego bytu, jaki on miał. Nie tylko to, że on będzie ukrzyżowany, nie tylko to, że on będzie sprzedany przez jednego ze swoich najbliższych uczni, I zdradzony przez 11, którzy się jeszcze kilka godzin wcześniej zapierali, że go nie zdradzą. Mało tego, on wiedział o tym przez cały czas, gdy z nimi był, co oni mu zrobią i on cały czas ich kochał. A my się obrażamy, że ludzie, którzy w Jezusa nie wierzą, rzucają butelkami. Czyli Jezus tutaj przychodzi po to, żeby w nas uformować to, co myśmy stracili poprzez grzech Adama, miłość, a my pozwalamy sobie, aby grzech przeciwko nam stworzył grzech w nas i abyśmy z powrotem stali się podobieństwem Adama, podobieństwem Kaina, <clears throat> który zabił swojego brata za zazdrości, za ofiarę. Był zazdrosny o ofiarę. Bóg nie odrzucił Kaina, zauważcie. Bóg lepiej tylko spojrzał na ofiarę Abla. Bóg Kaina nie odrzucił. Kochani, czy my sobie zdajemy w XXI wieku? Macie pojęcie? XXI wiek, czyli minęło ponad 2000 lat od Jezusa. 2000 lat. Biblia jest dostępna wszędzie. Ludzie czytają, nie wiedzą, co czytają. Najlepiej jeszcze dajemy nieraz ten <clears throat> przykład Jezusa zdenerwowanego. No, on nie był zdenerwowany, tylko wam powiem. Gdy Jezus skręcił sobie bicze i wygonił kupców ze świątyni. <clears throat> Bo Jezus też się raz tam nieasertywnie zachował. Zanim on się zachował asertywnie, to my się zachowujemy nieasertywnie. Ponieważ nie wiemy, po co On przyszedł. Ponieważ nie pozwalamy, aby On się w nas uformował. I mówimy o końcu świata, a sami tworzymy ten koniec świata. Maszerujemy ku końcu świata. Czytałem też kilka dni temu o jakimś pubie, który otworzył Lewandowski z jakimiś wspólnikami i o komentarzach, jak ludzie są bardzo, część ludzi jest bardzo niezadowolona i z obsługi, i z tego, co tam widzą. Kochani, my dzisiaj strasznie pokazujemy swoje niezadowolenie. Nie patrząc na to, że nie rozumiejąc na przykład, że w tym pubie W tym pubie pracują nowi ludzie. Tylko co otworzono. Oni się czegoś uczą i my robimy im ich życie jeszcze bardziej gorsze niż jest. Oni są zestresowani, bo to jest pierwszy dzień ich pracy, pierwszy, drugi, trzeci. Oni się uczą. Nagle tam się rzuciło setki ludzi. Ale my myślimy tylko o sobie, bo my musimy mieć pełen serwis. Buty nam ktoś musi pluć i na buty i je szlifować. Głaskać nas po rękach. Jeszcze może typy napiwki powinni nam dawać. To by było już w ogóle najlepiej. No, dlaczego nie? Lewandowski ma od cholery pieniędzy. Niechaj da swoim, <laughs> jako promocja swojego baru, swojego pubu, niechaj przez pierwszy tydzień napiwki będą dostawali klienci. Rozumiecie, co się stało w dzisiejszych czasach? Co wy pozwoliliście, żeby się z waszymi sercami stało? Mój kolega w mieście, z którego pochodzę, ma sklep wędkarski. Czytałem recenzję. Widzę, dwie recenzje są niezadowolonych ludzi, że obsługa, takie recenzje były podobne, tam po jednej gwiazdce dali. Jak w dzisiejszych czasach można mieć taką niemiłą obsługę? A czym się dzisiejsze czasy różnią od wczorajszych czasów? Albo od jutrzejszych? Jak w dzisiejszych czasach? Nie, kochani, na nas trzeba dmuchać. My się tak przyzwyczaili tacy się staliśmy wydmuchami dzisiaj, że jeśli coś, jakaś mała rzecz, już nam to przeszkadza. Kochani, wyobrażacie sobie? I my jesteśmy chrześcijanami. Hej, a może ta obsługa w tym sklepie dowiedziała się, że ktoś z ich rodziny ma raka. Może ta obsługa bierze jakieś leki, które mają skutki uboczne. I my od razu jesteśmy zdenerwowani, bo my oczekujemy wszystkiego, co najlepsze. Zamiast to my siebie dać co najlepsze, ponieważ zawsze ta druga osoba może cierpieć. Kochani, jakiś czas temu byłem u nas w sklepie i widać, że jest nowa kasjerka za kasą. Denerwuje się. Ja ją uspokajam. Hej, spokojnie, to jest twój pierwszy dzień, przestań, tu nikt cię nie powiesi.
I uśmiecham się do niej, nie śmieję się z niej, uśmiecham się do niej, widzę, że to ją uspokoiło. Jeszcze nawet wziąłem ją za rękę. Wziąłem ją za rękę i powiedziałem, hej, uspokój się. Nikt cię za to nie powiesi. Rozumiesz? Przestań się denerwować. Nie warto. Spokojnie. Podziękowałam. Bo nawet pomodliłem się za nią. I może to jest to, co my zacznijmy robić, co? Jeśli ktoś nie ma serca, to nie znaczy, że my mamy go nie mieć. Czyli jeśli garstka albańskich kibiców zachowała się, jakby serca nie mieli, to znaczy, że my też sobie damy wyjąć serce? Na jakiś czas zapomnimy, co Jezus z nami zrobił? Co? Pójdą ludzie do spowiedzi potem, hej. Powiedzą, hej, proszę księdza, znowu zgrzeszyłem, znowu pobiłem tym razem albańskich kibiców. No dobrze, to zmów 10 razy to, 100 razy tam, to będzie wszystko w porządku. Tak? Nie, nie będzie w porządku, ponieważ za jakiś czas znowu zrobisz to samo. Ponieważ serce nie jest odmienione, kochani, ponieważ nie wiesz, po co Jezus przyszedł. Kochani, Jezus nie przyszedł po to tylko, żebyś poszedł, żebyś poszła do nieba. Jezus przyszedł, żebyś ty tu dziś stał się podobieństwem Boga. A Bóg jest miłością. I czytamy to jeszcze raz, przypomnę wyraźnie. Jeśli nie masz miłości, nie masz nic. Tak jest napisane w Nowym Testamencie. To nie masz nic. Jeśli nie masz miłości, czyli Boga w sobie, to nie masz nic. Możesz przestawiać, to jest z Pisma Świętego, to wszystko, możesz przestawiać góry, możesz mieć dar uzdrawiania, możesz oddać wszystkie pieniądze biednym, możesz mieć jakikolwiek dar Ducha Świętego, ale jeśli nie masz tego z miłości, którą jest Bóg, to nie masz Boga w sobie i nie masz nic. Nie spodziewaj się wtedy nieba. Kochani, Jezus powiedział swoim uczniom, że oni będą obdarzeni mocą. Mocą czego? Mocą transformacji. Oni musieli uwierzyć, że ta transformacja w nich nastąpi. To nie jest tylko tak, że ktoś da ci moc. Ty musisz chcieć tej mocy. Ty musisz chcieć być inny, być inna.
To trzeba chcieć. I co jest tą mocą? Właśnie tą mocą jest moc, żeby w nas była transformacja z dzieci tego świata do dzieci Bożych, do miłości. Ponieważ tylko jeden raz apostołowie powiedzieli do Jezusa: przydaj nam wiary, gdy On mówił o wybaczaniu. On mówił o wybaczaniu, oni mu wtedy powiedzieli, przydaj nam wiary, dodaj nam wiary, bo oni mogli, oni żyli oko za oko, ząb za ząb. A Jezus przychodzi i mówi nie. Ale cicho, cicho, na koniec Jezus powie, wiecie, komu grzechy darujecie, temu będą darowane, komu zatrzymacie, będą zatrzymane. I teraz jak to powiązać, tak? Jak my powiążemy zaraz? On tu kazał wybaczać 7 razy po 7, czyli w nieskończoność, a teraz mówi, żeby jednak zatrzymywać? Nie. Właśnie tym on przypomniał, że jeśli zatrzymacie, bo przypomniał to najważniejszą rzecz, ponieważ jeśli nie będziemy mieli wybaczone, więc kochani, gdy Jan Chrzciciel zobaczył Jezusa, on powiedział: oto baranek Boży, który gładzi, nie zakrywa. Nie zakrywa, nie tak, że te grzechy są, ale są zakryte, tylko gładzi. Wybiela. Rozumiecie? Nie ma tego. Nie ma grzechu. Czyli nikt z was, z nas nie ma grzechu. Obojętnie jakiego jest wyznania ta osoba. Muzułmanin, buddysta, obojętnie kto, nie ma grzechu nikt. Rozumiecie? Nikt nie ma grzechu. Jesteście wszyscy bez grzechu. Bóg nie pamięta o naszych grzechach już teraz. Ale wciąż nie macie serca Bożego, jeśli się zachowujecie nie tak jak Jezus. Kochani, dużo chciałem powiedzieć, zaraz muszę wychodzić do pracy. Mam nadzieję, że złożyłem to do sensu, sensem. Dla nowych ludzi przepraszam trochę za moją polszczyznę, ponieważ mieszkam w USA już ponad 30 lat i coraz mniej posługuję się językiem polskim. Niestety 8 godzin pracy, 8 godzin jestem w pracy i 8 godzin posługuję się językiem angielskim, tak więc ja język polski dobrze rozumiem, tylko przepraszam Was czasami za tą składnię, jakiej używam itd. Itp. Zwłaszcza może jeszcze się trochę tremuję przed kamerą, ponieważ chcę, żeby to jak najlepiej brzmiało. Pozdrawiam raz jeszcze wszystkich w imieniu Jezusa Chrystusa. I kochani, do tych Mam nadzieję, że ten film dotrze i do kibiców, którzy planują zemstę. Kochani, to jest premedytacja. To jest właśnie premedytacja. To już tego Bóg w ogóle nie lubi. To nie jest grzech, to nie jest głupota popełniona nagle w przypływie jakiejś adrenaliny. Siedzisz i planujesz teraz. <clears throat> A Nowy Testament mówi nam: dobro złem zwalczajcie. Tak? Zło dobrem zwalczajcie. Inaczej zrównacie się tylko ze zwierzętami. I nie nazywam tych ludzi zwierzętami. Tylko właśnie tak zwierzęta się zachowują. Oko za oko, ząb za ząb, już nie chrześcijanie. My ludzie jesteśmy zwierzętami, ale po to przyszedł Jezus, żeby odebrać od nas tą zwierzęcość i uczynić z nas ponownie Syna Boga, córkę Boga. Pozdrawiam.